Hej siemaneczko, z tej strony JaniuKr, to jest kolejny odcinek na tym kanale ze Stumble Guys. Dzisiaj będę różne testował bugi, mity i to jest taki kolejny odcinek, bo już był. No to taki do tego. No dzisiaj będziemy robić, myślę, że fajnie by było zagrać Block Dasha, czy wiecie, no znowu mapę Bot Bash albo Block Dash. Dwie bardzo podobne nazwy i ja bardzo lubię obie mapy, więc myślę, że fajnie by było, gdybyśmy zagrali. O matko, ile ludzi. No Jezu, nie proszę, no nie, nie no, ludzie. Nie w ćwierćfinale nie używajcie tych emotek, bo to nie ma sensu. Błagam, błagam, błagam. Nie. Nie, ja nie przejdę, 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 nie przejdę. Nie, nie przejdę, dobra, no. Sorry, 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 sorry. No jak, no kurde. Przez tego ziomka, co mnie wcześniej kopnął. Dobra, nie no. Wlatujemy, kolejny raz. Hop. Lecimy, lecimy. Dobra, lecimy. Hop. Halo, no nie no. Czemu ci ludzie się po prostu ciskają jak nie wiem co? Na tamtej mapie wzrósł mi po prostu ping do niemożliwych ilości, więc nie było sensu nagrywać. Więc jestem w następnej rundzie już, nie? Tak ogólnie. Pivot Bash, no to będzie fajnie na pewno. Na pewno, na pewno. Hop, lecimy. Hop, hop. Dobra, nie no, tutaj mogło być, tutaj przejdę na pewno. O tak, tutaj na pewno będę. No. Czemu? To jest jakiś, nie wiem... Ludzie! Dobra, nie przechodzę, no kurde, ale... Nie ten. Nie... Czemu ci ludzie używają aż tyle emotek? Ja używam ewentualnie, żeby być szybciej, a nie kurde, żeby ludziom na złość zrobić. Zwłaszcza w ćwierćfinale. Dobra, no. Przestań się bagować, gro. Ej! Nie! Naprawdę nie zadziałała mi spacja. Jakby ja zawisłem w powietrzu i nie nacisnęła mi się podwójna spacja. Więc bug. Bug, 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 bug.
Papa kule. Dobra, lecimy. Też w ogóle taka ciekawostka, to zaraz może w następnej rundzie. A generalnie jak się dołącza często na taki na przykład, nie wiem, na numer 0 albo 1, 2, 3, to tam jest praktycznie zawsze Infinity Block Dash, bo po prostu to są grupy cheaterowskie i wiadomo, no tam często są Block Dashe itd. Floor flip, ścigaj się do... <laughs> Nie mi się myli dalej. Uuu, koło mnie jest jakiś ziomek. Dobra. Błagam, no nie, błagam, ludzie, ludzie, tak jest, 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 ale no to floor flip jest tak trochę Czemu mi emotka nie zadziałała? XD. Czekajcie, patrzcie to, patrzcie to. No, jak to? Aha, no dobra, no to nie przejdę przez to, że... Dobra, najpierw sobie zrobię checkpointa tutaj, hop. Jak mam checkpointa? Hop. No nie. Dobra, lecimy. Hej, czemu mi emotka znowu nie zadziała? Ej, no to jest bug gry ewidentnie. Hop. Hop. Paola, okej, Paola. Dzięki. Dobrze mi się emotka załadować do czasu, gdy on będzie próbował wejść. Kurde, nie udało się. Dobra, lecimy, lecimy, bo to im się czas skończy. No nie, choć może. KTX. Czemu? Idź, chłopie. Aha. 13 na 16. Ty, no czas. Dawaj, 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 dawaj. Nie no. Naprawdę. Czasami czas jest złośliwy, czasami fajny. Nie wiem, muszę w ogóle kiedyś zmierzyć, ile będzie trwał czas. Nikola 2010. Nie, no dobra, nieważne. Nie, no bo generalnie po prostu jakby ja zazwyczaj się nazywam jakby same niki nie daję jakby po imieniu, tylko załóżmy nie daję na urodzenia ani nic, no ten nie. A tak ogólnie zauważyłem, że niektórzy podają wszystko totalnie, jakieś nazwisko, imię, po prostu wszystko, co im się wymarzy. O tak, tutaj będzie super, patrzcie to. Lecimy, lecimy. Dobra, mam tam checkpointa. Widzicie? Patrzcie. Jestem, no, na tyle. No czemu jestem tak z tyłu? Co ja takiego, co ja źle zrobiłem? Massimonik. Co jest? Ej, jak oni tam dolecieli?
Dobra, lecimy środeczkiem. Nie no, kurde. Wiecie co? Prawa. Mówię, będzie prawa. No co? Jak lewa? No nie! Zawsze jest prawa, zawsze lecę środkiem i... No, a zresztą nie ma co gadać. Ho, ho, ho. Patrzcie to, patrzcie to. Co jest, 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 co jest? Patrzcie, tutaj kręcimy breakdance'a. Tak. O, jakaś legenda tutaj jest. I ostatnia, kto to będzie? Tak, to będzie Devin 177. Dokładnie. Bo ktoś poleciał na prawo, tak jak ja. Fragu. No, spoko. Nawet nazwa o Olti Killer. Okej. Olti, czyli zabójca Olti? Nie, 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 nie wiem, jak to przetłumaczę. O, tak! Tutaj emotki będą używane. Tak, tak, tak. Tylko że ten E, F, L, L, X, C, A może być niebezpieczny. Mama. Dobra. Lecimy. Jakiegoś ziomka rozwaliłem. Ale mówię, tego kościotrupa trzeba rozwalić, bo on się robi tutaj już trochę zagalopował się. No bo w końcu któryś z nas spadnie i będzie koniec. Dobra, nie użył emotki, a to znaczy, że chyba chce pokój. No je! Nie no. Kurde, on wydawał się taki, myślałem, że mu się coś może zbagowało, kurde, szkoda. Szkoda, szkoda, ale chociaż przyszliśmy do tego. Patrzcie, 43 koronki. W sensie, jakby to jest bardziej... No tak jakby to nie jest Sign up. Dobra, mam ile? Ile ja mam? Mam 35. Na 3 godziny i 8 minut. No, a ile to jest? Medallion and Girlfriend Tournament Solo. Czyli co? Madalin. Madalin and dziewczyna zawody solo? Co to? Nie, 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 nie wiem. O nie, emotki nie można. Team Map Masters Europe 5v5. No, Sign up. No. Kurde. Ranked Tournament. No Special Emotes. Pulana Grot 1v1 Elimination Maps. EU.
No to wygląda spoko, spoko, ale w pierwszej fazie będzie to i to. No dobra, wiecie co? Chyba wezmę udział. Nie wiem, dobra. Lecimy, ale nie, czekajcie. Patrz, to jest poradnik, będzie też do tego. Patrz, hop. Or. Nie. I tutaj można tylko czerwony, bo tak jakby masz tam do 14 chyba, czy 12 liter i no musisz zmieścić się w tym. Więc tu masz kolor czerwony i możesz jedną literę. Widzicie? Blablabla. Hop, na przykład mogę zrobić sobie znak zapytania. Nie? Czerwony. Piu. Dobra, lecimy. Tak, tak, tak. Cium, cium, cium. Floor flip. No to może być ciekawe. Też chcę wskoczyć na tego młota, bo mi teraz się nie udawało. Ale jeju, błagam, żeby się na początku nie zbagował. O, dobra, jestem pierwszy, lecę pierwszy, lecę pierwszy, lecę pierwszy. No ja już myślałem, że się bagowałem. Ej, co to jest za skin? Ej, co jest? Jakiś cheaterski skin jest. Czy co to jest za skin? Ej, co to jest za skin? Co jest? Ej! Jaki scam? Jakiś... Ej, widzicie? Co jest? Ej, nie, bo może nie. Co? To czemu to... Co się stało? Ej, co tu się dzieje? Widzicie to, widzowie? B, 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 B! No, no! Mogę? Mogę? Dzięki. <laughs> I co, bokserku? Coś ci nie pykło chyba. No, coś nie pykło, nie pykło. Będę musiał go zlikwidować w następnej rundzie. No, niestety. <laughs> Krosno 45. XD. Try hard lepiej. No chyba nie jesteś takim tryhardem, skoro nie przeszedłeś w pierwszej rundzie. Znaczy ja też zaraz nie przechodziłem, ale... No ja się nie nazwałem tryhard, nie? O, fajna ta emotka, taka straszydła. Oj, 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 sporo ludzi ma emotki. Muszę ich, jakby to powiedzieć, usunąć z rundy, żeby nie przeszli do finału. Bo teraz będzie półfinał. Bombardment na półfinał, jak ja to uwielbiam. Bombardment. Nie no, kurde. Hop. Trzeba tego cheatera tutaj, czy jak on...
Jak on? Czy on by przeze mnie przeniknął? Ej, bo on ma chyba tą emotkę obejmij innych graczy. Kurde, kurde, żeby mnie... O Jezu, już tutaj się kłębi. Jak najdalej od ludzi. Ojej, boksera tutaj. Bokserek. Ej, co się stało? Co się stało z bokserkiem? Nie ma bokserka chyba. Nie, jest bokserek, kurde. Idę bokserka zlikwidować. No. Jest, może spadł? Nie, no to już było po tym. Mrafi i T. I T, I T, I T. No szkoda, niestety, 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 niestety. Jeszcze raz, niestety. Bot bash jest! Mamy bot basha, wreszcie. Kurde. Nie no, to jest naprawdę się teraz cieszyłem, bo po prostu. Bot bash. Dobra, trzeba... Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no. No, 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 ja podziękuję. Gdzie jest ten głupi bokser? <laughs> Hahaha, już po nim, a jednak nie. No czemu tak biedronki mnie... O, tak, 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 tak. O nie, tak, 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 mamy to. Mamy to, boksera nie ma, odpadł. Odpadł już. Odpadł, odpadł bokser, odpadł bokser, odpadł, odpadł, odpadł. Ej, oni już nie mają tu emotek chyba. Dobra, robimy ich. Robimy. To będzie jedyna runda, w której wygraliśmy. Jo, lecimy. A! Nie, dobra, wiecie co? Może już tych emotek nie będę tu używał, bo to się robi gorąco. What? What? Lecimy! Lecimy! O kurde, ale latają tu wszyscy. Trzy biedronki, trzy biedronki. What the hell? Co tu się dzieje? Cztery biedronki czerwone są. Nie, trzy. Nie, cztery. Trzy, cztery, pięć, nie wiem. Liczcie sami. What? Co się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Jest! Mamy to! Wygraliśmy! Ziu, ale poleciałem tam. Wygraliśmy! Super, mamy to. JaniuKr wygrywa grę. Super, nie no, naprawdę cieszę się, że wygraliśmy tą mapę, bo ona jest fajna bardzo, ale to już był tryb level max, spocenie level max. Nie no, dobra. Bardzo dziękuję za oglądanie odcinka i zapraszam do innych odcinków. Dzisiaj będzie też live, albo ze Stumble Guys, albo z Minecrafta, więc też bardzo zapraszam. No i cześć!